Lepiej obstawiać na wujasa, wujek samo zło ma kutasa.
To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Teraz przejdziemy do nieco nietypowego pojedynku jak na standardy FEN. Pojedynek, w którym wystąpi bohater warszawskiej publiczności.
Limit wagowy 80 kg w narożniku niebieskim.
Maciej Wujek Samo Zło Gnatowski!
76 kg.
Exact 76 kilos.
A jego rywalem będzie zawodnik, którego mieliśmy już przyjemność oglądać w klatce FEN. Wtedy na zasadach MMA, teraz sprawdzi się w boksie.
Panie i panowie, zawodnik w narożniku czerwonym.
Gabriel Arab Azulwi!
79 kg 700.
79.7.
On z telefonem, ja z mikrofonem. Zobaczymy, kto jest większym ziomem. Kto ma większe kurcze jaja. Patrz, twoja szansa się podwaja. Lepiej obstawiać na wujasa. Wujek samo zło ma kutasa. A ty masz cicho. O, okej, i to nie cicho.
Dziękujemy bardzo, panowie. Wujek Samo Zło kontra Arab. Freak Fight jutrzejszej gali FEN 24. Dziękujemy, panowie.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.